Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu. Pyszne dania obiadowe, desery i słodkości poleca szef kuchni Wiesław Lichota. Na naszym tarasie z najpiękniejszym widokiem w mieście kawa smakuje wyjątkowo. Restauracja w Centrum Kultury Muza w Lubinie dla Ciebie.
Syreny, odgłosy zrzucanych bomb i ściana dymu podścinawskie Iwno zamieniło się w Wieluń z 1 września 1939 roku. Wszystko za sprawą grupy rekonstrukcyjnej GRH, która podczas dorocznego festynu rodzinnego Solidarności PeBeKi zaprezentowała pierwszy atak III Rzeszy na Polskę. Oprócz tego widowiska związkowcy tradycyjnie przygotowali dla swoich rodzin masę atrakcji. 1 września o godzinie 4:35 czasu polskiego nad Wieluniem pojawiło się 29 bombowców. Chwilę później na miasto spadły pierwsze bomby. Polscy żołnierze bronili się ile sił, jednak naziści byli bezwzględni. Według zapisów dziennika bojowego 76. Eskadry atak na Wieluń nastąpił 5 minut przed pierwszym strzałem niemieckiego pancernika Schleswig-Holstein na Westerplatte. Więc to pod Wieluniem rozpoczęła się II wojna światowa. Składająca się z młodych ludzi grupa rekonstrukcyjna GRH zaprezentowała się podczas festynu Solidarności PeBeKi po raz pierwszy.
Trochę stresu było na początku, jeszcze się łapy trzęsą, a krew to chyba z ucha poszła, jak walniło z tej armaty, także przeżycia są naprawdę fajne. To była sztuczna krew, jak odczołgałem się tam pod zasieki, miałem w kubeczku przygotowane i wypiłem po prostu tego trochę.
Oprócz krwi pozostałe rekwizyty, jakie zaprezentowała grupa, były oryginalne.
To jest Wojska Polskiego, trochę niestety się przed chwilą uszkodził. Tutaj jest niemiecki mundur SS, noże autentyczne, pistolety, także staramy się w miarę wiernie oddać to pole bitwy i to wszystko.
Rekonstrukcja bitwy pod Wieluniem podczas festynu nie była przypadkowa. W tym roku bowiem związkowcom wypadło organizować imprezę w dniu bardzo ważnym dla Solidarności 31 sierpnia.
Nasz festyn odbywa się zawsze w ostatni weekend wakacji. Dzisiaj się tak trafiło, że no jest to data, która się pokrywa z obchodami 31. rocznicy zbrodni lubińskiej i 33. rocznicy podpisania porozumień sierpniowych. Uczestniczyliśmy wraz z pocztem sztandarowym w tych uroczystościach. No, obowiązki. Nie możemy zapomnieć o naszej tradycji, o naszej tradycji, która która no, jest zaszczepiona w tej ideologii Solidarności.
Oprócz akcentów historycznych podczas festynu na uczestników czekało mnóstwo atrakcji i zabaw. Nie mogło się bez tego obejść, bo dla rodzin pracowników PeBeKi zrzeszonych w Solidarności udział w festynowych konkursach to już tradycja.
Nie ma takiego konkursu ani on, ani moje córki, żeby nie brały udziału.
Pani Anna wraz z synem Dawidem zwyciężyli w konkursie strzeleckim. Zawodnicy musieli trafić do specjalnej bramki. Nie mogli jednak strzelać byle gdzie. Były wycięte dwa otwory w rogach bramki, do których trzeba było trafić.
Pierwszy górny to był za 2, dolny był za 1.
Impreza jak zwykle odbyła się w ośrodku wypoczynkowym Oaza. Rodziny związkowe mogły więc wypocząć nad wodą i dobrze się bawić. W festynie uczestniczył także były przewodniczący Solidarności PeBeKi Adam Myrda. Musiał zrezygnować z pełnionej funkcji, ponieważ został powołany na stanowisko starosty lubińskiego. Szef powiatu lubińskiego zdradził, że niezależnie od piastowanego stanowiska zawsze będzie wierny ideom związkowym.
Byłem, jestem i zostanę związkowcem. Byłem, jestem i w dalszym ciągu chcę być członkiem Solidarności. Byłem, jestem i w dalszym ciągu chcę być właśnie w tej komisji zakładowej NSZZ Solidarność PBK spółka z o.o.
Funkcję przewodniczącego objął po staroście jego zastępca Ireneusz Pasis, który przy okazji festynu mógł podsumować pierwsze kilkanaście miesięcy swojej pracy.
Nie jest to łatwe, to jest służba dla ludzi. Tak naprawdę okres jest trudny, czasy nie sprzyjają związkom zawodowym. Obecne rządy ciągle wymyślają to antypracownicze prawa, to prawa antyzwiązkowe, chociażby ostatni pomysł posła Libickiego, senatora Libickiego i posła Jarosa, którzy to piszą nową ustawę o związkach zawodowych. Nie jest łatwo.
Oprócz konkursów i atrakcji dla młodzieży i dorosłych związkowcy pomyśleli także o najmłodszych, którzy cały dzień mogli bawić się na rozstawionych dmuchańcach.